W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku na nasze zlecenie zostało wykonane badanie opinii publicznej. Jego rezultaty są jednoznaczne. Ponad osiemdziesiąt pięć procent ankietowanych popiera pomysł powstania Rzecznika Ochrony Zwierząt w Polsce. Jest to dla nas wspaniała wiadomość, która daje motywację do dalszego działania na rzecz jego powołania. Obecnie inicjatywy związane z poprawą dobrostanu zwierząt podejmowane są głównie poprzez organizacje pozarządowe, a powinno być to rolą państwa. Instytucjami, które powinny się tym zajmować, są Ministerstwo Rolnictwa oraz Rozwoju Wsi oraz powiatowi lekarze weterynarii. Głównym zadaniem ministerstwa jest jednak dbanie o interesy ekonomiczne rolników, co często jest w konflikcie względem dobrostanu zwierząt. Natomiast lekarze weterynarii często nie mają środków oraz zasobów, aby skutecznie egzekwować przepisy. W latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego jedynie dziewiętnaście procent spraw dotyczących przestępstw wobec zwierząt zakończyło się wniesieniem do sądu aktu oskarżenia. Pozostałe zakończyły się umorzeniem go lub odmową wszczęcia postępowania. Tylko jeżeli prawo jest skutecznie egzekwowane, możliwa jest ochrona zwierząt. Ustawa o ochronie zwierząt daje do dyspozycji wiele środków karnych, takich jak odebranie zwierzęcia i zakaz posiadania zwierząt. Najczęściej jednak zasądzane są kary o niskiej dotkliwości, takie jak niskiej wysokości grzywna czy też praca przymusowa. Nawet jeżeli dochodzi do pozbawienia wolności, w ponad osiemdziesięciu sześciu procentach przypadków zostaje ona zawieszona. Dotkliwość tych kar możemy porównać do konsekwencji grożących osobom łamiącym prawo autorskie. Oczywiście własność intelektualną należy chronić, ale czy kary za znęcanie się nad zwierzętami, często ze szczególnym okrucieństwem, nie powinny być bardziej dotkliwsze? To my, ludzie, powinniśmy zadbać o to, aby przepisy ustawy o ochronie zwierząt były skutecznie egzekwowane oraz aby zwierzęta były objęte jak najlepszą ochroną. Obecnie jest to zadanie organizacji pozarządowych, ale zwierzęta powinny mieć swojego przedstawiciela na poziomie państwowym. Rzecznik Ochrony Praw Zwierząt jako instytucja stojąca na straży przestrzegania praw zwierząt jest niezbędnym w obecnej sytuacji głosem zwierząt.